Dzień dobry, witam Was na nowym kanale serii typu Ciekawostki z Antkiem10. Jak w ostatnim odcinku pokazywałem Wam prawie moje wszystkie tajne bazy. Ostatnio się dużo tutaj pozmieniało, robiłem. Dlatego nie było trochę tyle odcinków, ale dobra. Jak w ostatnim odcinku obiecałem Wam, że pokazywałem tą w śniegu, bo ją zgubiłem, no to wchodzimy do niej teraz. Bardzo proszę. Śniegu. Tutaj mamy na dole mamy mój skarbiec. Jak widzicie, bogaty jest, bo to jest bloki razy 9. Razy 9. 9 bloków złota to jest jeden taki blok. Uj, zniszczyłem. Ale dobra, nie, to nic. Mam już takie stack. Dobra, lecimy do góry. Więcej nie, na dole chyba nie ma. Bo tak, tylko to jest. Nic na dole więcej nie ma, więc idziemy na górę. Na górze. Tutaj mamy miejsce w obronie. Tutaj zaklęte złote, tutaj jabłka, wieprzowina ostrość 5, szybkość, zwiększony skok, netherowe, tutaj najlepsze miecze, najlepsze łuki, skusze, trójzęby minus 3. A sobie wezmę jeden trójząb, dobra. Lecimy. Zmieniam sobie na survivala. A to nie. Bo i tak nie chcę oszukiwać za bardzo. No, chcę wam pokazać różne rzeczy. W końcu tutaj my nie gramy, tylko tutaj chcę wam, tylko dostajecie nowych ciekawostek. Więc mam elytrę, lecimy. Więc tutaj jest taka tajna baza. O tutaj w górze. W śniegu. Dobra, lecimy. Ostatnio zrobiłem nowe portale. Tak. Niektóre mi nie wychodziły, ale no. Ale no, pójdźmy do obsydianowego, bo tam mam. Tam jest ciekawie. Nety. Dobra. Jak widzicie, obrona jest. Jesteśmy już dobra na survival. Dobra, ja wezmę sobie koksa na wszelki wypadek, ale głównie op. Gdzie? Op. I tak. Więc ochrona jest. Tutaj Rusza się, jak widzicie. Mogę wam pokazać ten mechanizm. Muszę dźwignię wziąć. Tutaj nie mam. Dobra. Dobra, to wejdę na kreatywa. Chcę wam tylko pokazać, bo głowę smoka mam. Weźmiemy na kreatywa. Dobra. Dźwignia, tutaj mechanizm. Dźwignia mamy. Głowę smoka mamy, oczywiście. Wchodzimy na survivala. Dobra. Głowa smoka kładziemy tutaj. I za tym dźwignia. Dobra. Jak widzicie, rusza się. Rusza. A jeżeli chcecie tak, to trzeba tam zamocować mechanizm. Jest prosty, pokażę wam go. Jest nawet bardzo prosty ten mechanizm. Sami tutaj widzicie, tutaj redstone. Redstone tutaj i tu dźwignię i nic więcej. Nic więcej. Więc zamurujemy oczywiście ten obsydian. Obsydian. Albo dobra, skoro i tak mam 40, mam i tak tego staki tego obsydianu. To po co szukać? To po co szukać? Dobra. Więc jak widzicie, tak się ruszają. Tutaj jeszcze nie wiem, co tu będzie, ale tutaj coś będzie. Podłoga, tutaj oświetlenie, a i tutaj jest. Tutaj jest strzelnia. Jeżeli chcę postrzelać, tutaj są strzały tylko agilities, ale tam też mam strzały. O, tutaj mam agilities, bo tutaj w tym bunkrze można mieć tylko obsydianowe rzeczy. No dobra, diamentowe, no dobra, można jeszcze mieć, ale no musisz mieć dużo, bardzo dużo rzeczy obsydianowych. I tutaj próbujemy strzelić. Więc jak widzicie, strzelnia. Tutaj jest drugi poziom. I tutaj ostatni poziom.
Więc agility są tylko dozwolone. Innych strzał nie można. Nie można. Bo inaczej złamiesz zasady i dostaniesz bęcki. Nie da się przed tym uchronić żadną neterytową zbrojką, jakąkolwiek zbrojką nie da się uchronić przed tym. Albo w komendę, albo multitool. Dobrze, że mam. A tutaj ostatnio zginąłem. <coughs> Przepraszam. Dobra. A, jeszcze mnie waleczki wam nie pokazałem. Dobra. Dobra, jeszcze tutaj waleczki. Tutaj są łupy naszych graczy. Tutaj gracze, którzy przegrali, chcieli na nas napaść, to różne takie łupy mieli. Obsydianu oczywiście zostawiamy, szczególnie. Dobra. I tutaj walczy się, zakłada się swoją zbrojkę obsydianową i się walczy. A jak już się jest wystrenowany, można iść na walkę. I wtedy idzie się na walkę. Ci goście całkiem fajni są, bo zobaczcie, co nawet strzygają. Diamentowa siekiera, niezniszczalność 3, wydajność 2, pogromca nieumarłych 3, grabież 1. No to jest dobra, słabe, ale tutaj na przykład wydajność 2, wydajność 3. Za takie szmaragdy. No dobra, drogie, ale no my mamy, my już dla nas kilka takich sztaki to łatwo u nas zdobyć. Łatwo zdobyć sztaki dla nas. Wystarczy mieć odporność na ogień, żeby to łatwo przejść, ale no, wiecie, pajęczyna też spowalnia. A w innych portalach jak na razie nie ma nic. Nic nie robiłem. Ale w tym netherowym fajna baza. Chcę wam pokazać też domek na drzewie. Tak, domek na drzewie, nie przesłyszeliście się. Nie zastanawiacie się, ej, jak to domek na drzewie, przecież tutaj żadnej dżungli nie ma. Ma się mylicie. Tutaj jak się leci, leci, leci kawałek, to tutaj już jest dżungla. Bardzo proszę.
Dobra, tędy na pewno jest wejście. No, dwie. Dobra, prześpijmy się. Jak widzicie, trzymam <laughs> ramę portalu do endu. Z Lucky Bloków mi wypadło, coś wam poradzę. O nie, i tutaj, no i stoi będę, gdzie nas, dobra, zniszczę to na kreatywie, bo nie chcę mieć takiego wyglądu. Wybaczcie za ten ale wypadek, ale no, to było konieczne. W koksy, jak widzicie. Tutaj fajne wydajności. Letre, fajerwerki, tutaj. Puste. W sumie czekajcie. Nie, idziemy, wyślę. No dobra. Więc domek na drzewie. A tam, tutaj domek mojego kolegi, co zbudował. A tu arena Lucky Bloków. Lucky Bloki. Tutaj jak chcemy rozwalać, to rozwalamy. Lucky Bloki robimy sobie pustą arenę. Dobra, czekajcie. Dokończę, co tutaj miałem zrobić, czyli serce oceanu. Bo przepowiednie mam. Ostatnio znalazłem w skarbie. Bardzo dużo mam serca oceanu. No tutaj mam przyzwane. Chcę, żeby tutaj po prostu było. No czekajcie, coś tutaj skrzaniłem. Bo nie jest na całe. W sumie. Dobra, survival. Dobra, niech tak zostanie. Ważne, że jest serce. Ale coś tutaj skrzaniłem. To wiem. Dobra, ale się przynajmniej oddycha.
Aj, ten tylko nie umie nie pływać do góry nogami. Taka mała informacja. Ciekawostka w sumie. To są ciekawostki. Jeżeli umiecie tak pływać, no to musicie jakoś tutaj i tak musicie być. I już pływacie do góry nogami. F5 widzicie? Pływacie do góry nogami. F5. Pływacie do góry wtedy nogami. Więc to jest taka ciekawostka. Tak się pływa. Dobra, lecimy elytrą. Uf, wyrzuciłem fajerwerki. No to muszę z dołu pójść do mojego domku. Więc dlatego. Tak, to zrobię. Dobra. Tam jest ten domek. Tu mam ten domek. Dobra. Dobra. Już wejdę. Ale niektórzy nie mogą się doczekać tych. Dobra, weźmiemy szybko fajerwerki i zlatujemy stąd. A jeszcze pokażę wam najlepszą zbrojkę w Minecraft, jaką ja mogę mieć. Może to nie jest najlepsza, ale jest bedrockowa. Tu ją mam, o. Tutaj. No i tak się spadnie z limitu wysokości, to się przeżyje. Dobra. Założę ją. Okej, dobra. Zobaczcie, widzicie jakie enchanty. Więc kozackie są enchanty. Dobra.
Tam trudno wylądować. Dobra, czekajcie. Dobra. Dobra, spadamy z limitu wysokości teraz. Przeżyliśmy? Przeżyliśmy. Więc to był limit wysokości. Słuchajcie, więc silna zbroja. Dobra. Lecimy teraz. Nie wiem, czy wam pokazywałem, ale... Dobra, jeszcze wam pokażę jeden super świat. Szklany. Słuchajcie, mistrzostwo. Ale lagów nie ma, więc mam super kompa. Widzicie, jakie to cave'y widać. Bedrock, lawę. No wszystko widać. Wodę nawet widać. Wszystko tu jest ze szkła. No, oprócz bedrocka i lawy. Więc kozacki świat. Kozacki. Dobra, lecimy. I to by było chyba na tyle. Dzięki wam, że obejrzeliście ten super kozacki film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Następnie, jeżeli będzie okazja, to zrobimy sobie wyścig Lucky Bloków. Do widzenia. Poczekaj.